Bycie najbardziej innowacyjną kancelarią w Polsce zobowiązuje. To również musieliśmy brać pod uwagę, decydując się na nowe biuro. To inwestycja ważna, ważna dla zespołu, ważna dla naszych klientów, ważna dla rozwoju kancelarii. Chcieliśmy, żeby nowe biuro było biurem postpandemicznym, umożliwiającym spotkanie z klientami, umożliwiające owocne spotkania członków zespołu z zastosowaniem najnowocześniejszych technologii, innowacyjnego podejścia do projektowania biura.
Mozaika to nasz zespół. To my, ludzie o różnych talentach, różnych doświadczeniach, różnych pomysłach, ale w sumie razem tworzymy unikalną i wyjątkową mozaikę talentów i to jest to, co pozwala nam świadczyć najwyższej jakości usługi dla naszych klientów.
Nowa przestrzeń to przede wszystkim zupełnie nowe możliwości dla nas. Chcemy, aby ta przestrzeń była inspirująca, aby stanowiła płaszczyznę wymiany wiedzy, płaszczyznę wymiany doświadczeń, aby zachęcała do kooperacji. Nowa przestrzeń to także zupełnie nowy poziom doświadczenia dla naszych klientów. Chcemy, aby ta powierzchnia była dla nich przestrzenią bezpieczną, przestrzenią przyjazną, ale jednocześnie sprzyjającą koncentracji i szybkiemu, a także sprawnemu załatwianiu ich spraw.
Wszystkich serdecznie zapraszam do naszego biura i do spróbowania, jak nam się wdrażanie tej idei udało.